Do tabeli przestawnej możemy dodawać fragmentatory. Gdy mam zbudowaną tabelę dla danego działu, ile jest zatrudnionych osób i jaka jest płaca zasadnicza, ale to są dane wieloletnie. I ja bym chciała na przykład dołożyć rok jako fragmentator, czyli klikam sobie prawym przyciskiem myszy na roku, dodaj jako fragmentator, on mi się tutaj pojawia. No ale tak naprawdę jako fragmentator mogę dodać każdy element, który mam na tej liście. Prawy przycisk myszy, dodaj jako fragmentator, prawy przycisk myszy, dodaj jako fragmentator. I wtedy zobaczcie, że na tej naszej, na tym naszym zestawieniu mamy kilka tych fragmentatorów. Ja na chwilę wyłączę tą listę i wtedy popatrzcie, ja mogę zadecydować, że na przykład fragmentator będzie obsługiwał jakąś inną tabelę, ale tej tabeli nie, mimo że do niej został dołączony. Jak mogę to zrobić? W analizie tabeli przestawnej mogę wybrać połączenia filtru. Klikam w to i zobaczcie, mogę zdecydować, który z tych filtrów nie będzie obsługiwał tej tabeli. Załóżmy, że ja wezmę sobie datę zatrudnienia i powiem, żeby ona nie tyczyła się tej tabeli. Czyli jeśli do jednego fragmentatora będę miała podpiętych pięć tabel, to mogę zadecydować, że jedna nie będzie brana pod uwagę. Robię OK i wtedy zobaczcie, mimo wyboru tutaj tego fragmentatora, nic się tutaj nie dzieje. Mogę wybrać określony rok, wtedy dane się tutaj fragmentują, ale po wyborze zatrudnienia nic się nie dzieje, ponieważ zdecydowałam tutaj, że ono ma być nieaktywny filtrem, nieaktywnym filtrem dla tej tabeli. Excel i zrobione.